Od dziesiątków lat, gdy nie było jeszcze tylu chemicznych odżywek, ludzie również radzili sobie z odżywkami do rozsad i innych roślin w swoim otoczeniu. Super roztwór możemy przygotować całkowicie samodzielnie z wszędzie dostępnych komponentów. Bardzo proste i dostępne preparaty dla rozsad papryk, pomidorów, bakłażanów, kwiatów, ale nie tylko. To, o czym napiszę poniżej, pomoże naszej rozsadzie stać się silną, tłuściutką i mocną, a także da mocny system korzeniowy. No i ona będzie się doskonale rozwijała. Co do tego jest nam potrzebne? Bierzemy litrowy słoik i napełniamy go kawałkami suchego chleba. Najlepszy do tego jest chleb czarny. Dolewamy do pełna wody i całość przelewamy do 3-litrowego słoja. Dodajemy do tego drożdże. Świeżych 30 gram lub suchych 10. Po 10 dniach, kiedy roztwór jest gotowy do użycia, przecedzamy go i dziesięciokrotnie rozcieńczamy. Takim roztworem możemy polewać wszystkie nasze warzywa w ogródku.